Ten film jest ważny, dlatego że wejdziemy sobie w nim troszeczkę głębiej w temat zmiany życia. Wiem, jeżeli chodzi o sam temat, sam proces zmiany, mamy do dyspozycji przeróżne narzędzia, przeróżne techniki związane z prawem przyciągania, prawem założenia, prawem rezonansu, czy jakimkolwiek innym prawem, bo tych nazw jest naprawdę bardzo dużo, natomiast większość wskazuje na to samo. Natomiast również w większości z tych założeń, koncepcji nikt nie przygląda się temu, co dzieje się pod spodem, temu, co tak naprawdę napędza cały mechanizm zmian, jakie pojawiają się w życiu jako konsekwencja, jako efekt. Więc jeżeli czujesz, że chciałbyś czy też chciałabyś doświadczyć dużego przeskoku świadomości, dużego przeskoku w swoim życiu, koniecznie obejrzyj ten film do końca. Cześć, mam na imię Bartek i pomagam ludziom podnosić poziom wibracji. Jeśli chodzi o proces zmiany, jeśli chodzi o proces manifestowania sobie nowych doświadczeń w życiu, lepszej pracy, fajnego związku, czy tak naprawdę spełniania jakiegokolwiek marzenia, to bardzo często bierze się ono tak naprawdę, sama potrzeba spełnienia tego marzenia nie bierze się z poczucia obfitości, z poczucia radości i z poczucia spełnienia. Bardzo często prawdziwym podłożem, prawdziwą przyczyną tego, że chcemy, by coś zmieniło się na zewnątrz, jest fakt, że na tym głębszym poziomie łudzimy się, tworzymy sobie swojego rodzaju iluzję, że jeżeli coś pojawi się na zewnątrz, czy będzie to nowy samochód, inny partner czy partnerka, fajniejsze mieszkanie, inna suma pojawiająca się na koncie co miesiąc. Można tego wymieniać bez końca. Ale wszystkie te rzeczy mają ten wspólny mianownik. Nieświadomie liczymy, że kiedy to się stanie, kiedy to się zadzieje, to będziemy w końcu szczęśliwi. To poczujemy pełnię, poczujemy się kompletni, poczujemy się wartościowi, poczujemy się szczęśliwi i spełnieni. Czy tak jest? O tym powiem więcej w dalszej części tego filmu. Natomiast tutaj dwie krótkie informacje, zanim przejdziemy dalej.
Po pierwsze, jeżeli oglądasz ten film dzisiaj w niedzielę, to zapraszam Cię już jutro, w poniedziałek i we wtorek możesz zapisać się, wziąć udział w bezpłatnym szkoleniu, które poświęcone jest właśnie zmianie swojej wibracji, temu, co trzeba dokładnie zrobić, jakie elementy składają się na ten proces. I druga rzecz, druga kwestia, w ramach przypomnienia, widzimy się w poniedziałek o 19:00 na żywo tutaj na kanale na YouTubie. W ten poniedziałek i w kolejne poniedziałki również. A teraz już wracając do samego procesu. Myślimy, że my możemy być cały czas tacy sami, jak byliśmy. Że możemy myśleć to samo, że możemy zachowywać się tak samo, że możemy czuć się tak samo, a mimo tego coś na zewnątrz ulegnie zmianie. Czy to jest w ogóle możliwe? Tak, jasne, to jest możliwe. To jak najbardziej jest możliwe, żeby przy wykorzystaniu różnych sztuczek, technik, narzędzi sprawić, że coś na zewnątrz ulegnie zmianie, pomimo tego, że w nas nie zajdzie faktycznie żadna większa przemiana. Natomiast mimo tego, że to coś, o czym marzymy, to coś, czego chcemy, to coś, czego pragniemy, faktycznie pojawia się w naszym bezpośrednim doświadczeniu, to i tak nie przynosi to najczęściej poczucia szczęścia, poczucia radości czy poczucia spokoju. I w tym filmie chcę się z Tobą podzielić tak naprawdę trzema krokami, które według mnie są niezbędne do tego, by stać się kimś innym. Bo musisz wiedzieć, że my nie przyciągamy w życiu tego, czego chcemy, nie przyciągamy naszych pragnień, marzeń, ani niczego takiego. My w życiu dostajemy jeden do jednego dokładnie to, co jest dopasowane do nas, do tego, kim jesteśmy. I dlatego właśnie ten proces wewnętrznej zmiany, proces, który można by było najkrócej podsumować, musisz stać się kimś innym, żeby doświadczać w życiu czegoś innego. Jest procesem tak ważnym, tak istotnym, wręcz elementarnym do tego, by faktycznie w życiu doświadczać więcej szczęścia, więcej radości i więcej spełnienia. Więc zaczynając, pierwsza rzecz, pierwszy element, to oczywiście musimy zauważyć to, jacy jesteśmy teraz i wziąć za to odpowiedzialność. Wiem, że to jest termin, to jest sformułowanie, które nie przypada zbyt często do gustu, no bo jak to ja mam brać odpowiedzialność za co tak naprawdę? Za co ja mam brać tą odpowiedzialność? Nasze ego jest tutaj bardzo sprytne. Programy naszego ego często Podszeptują nam, tak, jak taki mały diabełek siedzący na ramieniu, podszeptują nam, że okej, dobra, skoro chodzi o odpowiedzialność, no to przecież ja muszę wziąć odpowiedzialność za wszystko, tak? Muszę wziąć odpowiedzialność za innych ludzi, muszę wziąć odpowiedzialność za katastrofy na świecie, muszę wziąć odpowiedzialność za epidemię, za wszystko. Za wszystko tak naprawdę, na co nie mam bezpośredniego wpływu. Więc tu od razu, na samym początku chcę to jasno zaznaczyć i powiedzieć. Ty nie masz brać odpowiedzialności za wszystko i wszystkich dookoła ciebie. Twoim zadaniem, twoją pracą jest wzięcie odpowiedzialności za siebie, za swoje myśli, swoje emocje i swoje działania. Czyli tak naprawdę za ten swój prywatny wycinek rzeczywistości. Bo jasne, na poziomie kolektywnym każdy z nas dokłada swoją małą cegiełkę do tego, jak wygląda nasz świat. Natomiast nie każdy z nas, a powiedziałbym nawet, że tylko nieliczne jednostki na świecie mają aż tak dużą moc do tego, by oddziaływać faktycznie na świadomość kolektywną ze swojego indywidualnego poziomu. Natomiast tutaj również tak tylko doprecyzuję, bo w takiej sytuacji człowiek już nie robi tego z poziomu swojej indywidualnej osobowości, ze swojej indywidualnej jaźni, robi to z poziomu wyższej jaźni, z którą po prostu staje się jednością, z którą staje się całością. Więc tutaj, wracając do naszego podpunktu, zauważ i weź odpowiedzialność. Przede wszystkim musimy zauważyć to. Od tego wychodzimy. Zauważamy to, czy utożsamiamy się z naszymi myślami, czy utożsamiamy się z naszymi przekonaniami, czy utożsamiamy się z naszymi wierzeniami. Bo tutaj, jeżeli chodzi już o ten temat, tak, mam nadzieję, że jesteś ze mną już przynajmniej od jakiegoś czasu i wiesz o tym, zdajesz sobie sprawę z tego, że utożsamianie się to nie tylko kwestia historii, którą sobie opowiadasz, utożsamianie się to nie tylko kwestia twoich dotychczasowych doświadczeń, preferencji i tak dalej. Utożsamianie to przede wszystkim tak naprawdę przekonania, które masz nabudowane na temat świata i rzeczywistości. I tutaj pojawia się temat. Temat, do którego wrócimy sobie jeszcze dalej w drugim punkcie, ale tutaj będzie już do niego mały wstęp. My bardzo często, tak bardzo, tak mocno jesteśmy przywiązani do tego, co myślimy na temat świata i rzeczywistości, że uważamy, że to jest niezmienne, że rzeczywistość jest czymś obiektywnym, tak? Że tak naprawdę dla każdego człowieka rzeczywistość jest taka sama i w związku z tym Często szukamy, zupełnie nieświadomie, szukamy osób, szukamy ludzi, którzy myślą tak jak my. Wydaje nam się, że im więcej takich osób znajdziemy, że im więcej osób powtórzy nam i przyklepie nam nasze przekonanie, no to my możemy czuć się z nim pewniej, możemy je jeszcze lepiej w sobie utrwalić i mieć to poczucie, że mamy rację, tak? Że świat zewnętrzny jest zły, że ludzie są źli, że korporacje są złe, że wszystko na zewnątrz jest złe, ale oczywiście my nie mamy z tym absolutnie nic wspólnego. Natomiast przyjmując taką perspektywę, zupełnie pomijamy bardzo często fakt, że samo nasze nastawienie jest negatywne. Że tak naprawdę ta negatywność, którą widzimy w świecie, nie jest powodowana światem samym w sobie. Ta negatywność jest powodowana nami, naszymi przekonaniami, naszym podejściem, naszym sposobem podchodzenia do pewnych kwestii, podchodzenia do pewnych spraw. I tak naprawdę tutaj pierwsza rzecz, ten pierwszy krok. Zauważ to. Zauważ to, czy jest w tobie jakakolwiek negatywność na temat świata, na temat relacji, na temat pieniędzy, na temat pracy, na temat prowadzenia firmy. Często jest tak, to temat chyba budzący często jedne z największych emocji, tak jak to obserwuję i u siebie na kanale, i na innych kanałach, no to oczywiście pieniądze. Bardzo często ludzie narzekają, nazwijmy to po imieniu, narzekają na to, że doświadczają braku, że nie mają pieniędzy, szukają takich łatwych, szybkich sposobów, rozwiązań na to, żeby zamanifestować sobie w magiczny sposób 1 000 000 złotych na koncie, ale jednocześnie zupełnie wypierają to, że ich stosunek do pieniędzy jest negatywny, że ich stosunek do prowadzenia firmy jest negatywny, że ich stosunek do innych ludzi, którzy prowadzą firmy, którzy osiągają sukcesy, jest negatywny. A później zastanawiają się, dlaczego w tym obszarze w życiu sami doświadczają jeszcze więcej negatywności. I tu oczywiście znów uruchamia się ten wygodny mechanizm naszego ego, który mówi: to zły świat zewnętrzny jest przyczyną, ty nie masz z tym nic wspólnego. <laughs> I niestety wiele osób ulega temu schematowi. Natomiast jeżeli chcemy faktycznie coś zmienić, musimy to w sobie przede wszystkim rozpoznać, wziąć za to odpowiedzialność, wziąć odpowiedzialność za całą negatywność w nas na dany temat, który nas boli, który jest dla nas palący, który tak naprawdę powoduje iluzoryczne poczucie dyskomfortu, bo tutaj znów dodam, zaznaczę, to poczucie dyskomfortu, napięcia w nas, stres i nerwy nie są powodowane przez świat, przez innych ludzi, przez to, co nas spotkało. Cała ta negatywność, wszystkie te napięcia, wszystkie te negatywne programy biorą się z tego, o czym powiem już w punkcie drugim.
Dokładnie, jak się pewnie domyślasz, chodzi tutaj o nasze nastawienie, a będąc jeszcze bardziej szczegółowym, o naszą postawę. Postawę do życia, postawę do danego tematu, do danego obszaru, z którym aktualnie chcemy w życiu pracować. Zostańmy więc sobie przy tym bardzo emocjonującym temacie pieniędzy i zarabiania. Zauważ to, jeżeli człowiek przyjmuje negatywną postawę wobec pieniędzy, wobec przedsiębiorczości, wobec zarabiania, wobec tworzenia czegokolwiek i zyskiwania dzięki temu dochodu poprzez to, że wnosi wartość w życie innych ludzi, ta wartość może być przeróżna, może być materialna, może być niematerialna, to tak naprawdę wysyła do rzeczywistości informację, wysyła do rzeczywistości komunikat mówiący: nie lubię, nie podoba mi się to, to jest złe, to jest negatywne, to jest jakieś, to jest niesprzyjające, to jest niewspierające, to jest oszukańcze, to jest tak naprawdę, no, można by było tutaj tak znaleźć cały worek określeń, cały worek przymiotników, które by się wpasowały w ten schemat. Natomiast tak naprawdę musimy zdać sobie z tego sprawę i powiem to jasno, czarno na białym. Dopiero w momencie, kiedy ty faktycznie zmienisz swoje podejście, zmienisz swoją postawę, czyli wyjdziesz z tego negatywnego stosunku do tematu, tu dla przykładu do tematu pieniędzy, dopiero wtedy tak naprawdę pojawia się w tobie wystarczająco dużo energii, wystarczająco obfity zasób energetyczny do tego, żeby w swoim życiu te pieniądze kreować, żeby pieniądze do siebie w życiu przyciągać. Tak długo jak będziesz w negatywnym stosunku, czyli będziesz czuć złość na ludzi, którym się udaje, lub czuć złość spowodowaną tym, że inni mają, a ty możesz na chwilę obecną nie mieć. Czy będziesz czuć żal, czy będziesz się wstydzić, czy tak naprawdę będziesz przerysowywać jakąś swoją dumę na ten temat. Tak długo prawdopodobnie nie będzie zmieniało się zupełnie nic lub będą to naprawdę niewielkie, marginalne zmiany, które będą tylko chwilową iluzją tego, że coś się poprawia, coś się zmienia, a później sytuacja będzie znów wracała do punktu wyjściowego. Bardzo ważne jest więc to, byś za każdym razem, kiedy faktycznie masz jakiś palący temat w życiu, czy właśnie będą to pieniądze, czy będzie to relacja, czy będzie to cokolwiek innego, bo na każdym polu, na każdym obszarze życia działa to dokładnie tak samo. Zapamiętaj sobie tą jedną rzecz, że dopiero w momencie, kiedy twoje nastawienie, kiedy twoja postawa wobec tego tematu zacznie być pozytywna, Dopiero wtedy w tobie zacznie pojawiać się odpowiednia ilość, odpowiedni zasób energetyczny do tego, by coś w tym obszarze zmieniać. Tak długo jak to się nie stanie, niestety będziesz się prawdopodobnie kręcić w kółeczko. Co się wiąże również z tematem zmiany podejścia, zmiany naszej postawy. Jasne, pozytywność i negatywność to jest mega istotne. Tutaj oczywiście zdaję sobie sprawę, na pewno może się też pojawić głos, jeden lub więcej głosów mówiący, że przecież jak to, jak negatywność, pozytywność, przecież to nie jest zero-jedynkowe, to nie jest czarno-białe, ale <laughs> stety lub niestety jest to czarno-białe, nie ma nic pomiędzy. Tak jak nie można być trochę w ciąży, tak samo nie można być pozytywno-negatywnym. Rozumiesz? Albo idziesz w kierunku pozytywnej, radosnej, fajnej, szczęśliwej zmiany i dzielenia się czymś ze światem, albo pozostajesz w obszarze negatywności. I tutaj naprawdę nie ma nic pomiędzy. I bardzo ważny element tej zmiany dotyczy obrazu siebie. Obrazu siebie, jaki masz w swoim nieświadomym czy podświadomym umyśle. Bo tak naprawdę to, jakim jesteś człowiekiem, to jak się zachowujesz, to jak myślisz, to jak się czujesz, ma w bardzo, bardzo dużym stopniu związek z tym, jak ty sam, czy też ty sama postrzegasz siebie. Bo jeżeli będziesz postrzegać siebie jako osobę, która właśnie jest bezwartościowa, która na nic nie zasługuje, której wszystko się nie udaje, która tak naprawdę powinna się zmagać z życiem, lub właśnie postrzegać się nawet na osobę, która walczy, tak? Walczy ze złem na świecie, walczy z negatywnością, walczy ze złym systemem. Tak naprawdę tak długo będziesz wyrządzać tylko i wyłącznie krzywdę sam czy sama sobie, pozbawiając się w ten sposób energii, którą mógłbyś czy mogłabyś spożytkować na korzystną zmianę. Zwróć więc na to uwagę, możesz zrobić sobie nawet takie krótkie ćwiczenie. Zamknij oczy, weź kilka głębszych wdechów i wydechów i po prostu rzuć hasło. Jak postrzegam siebie? Co myślę o sobie? Jak widzę siebie? I bądź ze sobą całkowicie szczery czy szczera. Bo nie chodzi tutaj. Naprawdę nie chodzi tutaj o to, by się jakkolwiek oszukiwać, cokolwiek koloryzować czy przerysowywać. Tak naprawdę dopiero moment, w którym ty szczerze staniesz sam na sam ze sobą I przyznasz się do tego. I tutaj podkreślam, tak, bo na pewno część osób, ja też przez dużą część mojego życia tak myślałem, okej, no dobra, ale przecież jak to? Ja negatywny? Absolutnie. Nie, nie, we mnie już nie ma ani krzty negatywizmu, przecież ja zajmuję się rozwojem, pracuję nad sobą już tyle czasu, przecież jaka negatywność? We mnie już na pewno nie ma żadnej negatywności. A mimo to, kiedy faktycznie pozwalałem sobie na taką pełną szczerość wobec siebie, to okazywało się, że jednak jakaś negatywność nadal tam tkwiła. Więc zwróć tutaj uwagę, bo ten mechanizm znów, twoje ego, będzie ci podszeptywało, że nie, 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 nie. Absolutnie, ta negatywność nie ma ze mną nic wspólnego. Nie, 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 to zły świat zewnętrzny. Nie, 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 to źli ludzie to powodują. Ale pamiętaj o tym. Zły świat, źli ludzie nie istnieją. Tak naprawdę to tylko i wyłącznie negatywność w tobie powoduje to, że ty postrzegasz coś jako złe. Kolejna rzecz, kolejny element, kiedy wykonamy już te dwa kroki, czyli dla przypomnienia zauważymy to, jacy jesteśmy, weźmiemy za to odpowiedzialność. Dalej rozpoczniemy proces zmiany naszej postawy, uwzględniając w tym zmianę tego, jak sami postrzegamy siebie, tego domyślnego obrazu siebie, jaki każdy człowiek w sobie ma, to pojawia się krok trzeci, czyli otwartość na potencjały. Tak naprawdę żyjemy w świecie, żyjemy w rzeczywistości nieskończonych potencjałów, w rzeczywistości, w której dosłownie wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe i tak jak mówił David Hawkins, tak jak pisał David Hawkins, wszystko jest możliwe, ale parafrazując, tak? Wszystko jest możliwe, ale dopiero w momencie, kiedy uwolnimy całą negatywność na ten temat w nas samych. I jeżeli chodzi o kwantowe potencjały dla każdego z nas, to nie jest tak, że jedni ludzie mają, wiesz, tajną przepustkę i mogą się z nimi łączyć, inni ludzie takiej przepustki nie mają, więc są na przegranej pozycji. Każdy z nas ma dostęp do tego samego pola, do tego samego pola energii, tego samego pola informacji, a w tym polu istnieje już dosłownie wszystko. I to nie jest tak, że jeżeli w tobie pojawia się właśnie jakiś pomysł, jakieś fajne marzenie, które będzie, podkreślam, wychodziło nie z poczucia braku na zasadzie ja sobie zaspokoję mój brak tym marzeniem, tylko na zasadzie ja się czuję fantastycznie i chciałbym jeszcze, żeby było jeszcze bardziej fantastycznie. Wtedy tak naprawdę to zaczyna to zaczyna działać. Otwartość na potencjały to tak naprawdę gotowość do tego, by przyjmować to, co do ciebie przychodzi, bez oceniania tego, bez nastawiania się na to, jak to ma dokładnie wyglądać, jak to ma dokładnie przebiegać, jaką ma przyjąć formę. Tak naprawdę widzisz, my często poprzez zmianę naszej wibracji, poprzez wysłanie intencji, czy poprzez zestrojenie się z konkretnym potencjałem, zapraszamy go do siebie. Natomiast my jako ludzie tutaj nie mamy dostępu do informacji dotyczących tego, jak to dokładnie będzie wyglądało, jak to dokładnie będzie przebiegało, jak to będzie się manifestowało. Pamiętaj o tym, to może przejawić się w przeróżny sposób i te pierwsze kroki, szczególnie w kierunku spełnienia twojego marzenia, niekoniecznie będą wyglądały tak, jak ty zakładasz, że one wyglądać powinny. One mogą nawet prowadzić cię w pozornie zupełnie innym kierunku, ale nagle z tego innego kierunku następuje zwrot akcji i ty w niewyjaśniony sposób, w zupełnie niewyjaśnionych okolicznościach znajdujesz się tam, gdzie twoje marzenie jest już spełnione. A raczej, mówiąc dokładniej, to serio, żeby być tu dosłownym, to twoje marzenie samo. W najmniej oczekiwanym momencie, w najmniej oczekiwany przez ciebie sposób, po prostu znajduje ciebie. I tutaj bardzo ważna rzecz, bardzo ważny element przy tym podpunkcie, nie sposób o tym nie wspomnieć. Pamiętaj o tym, bo wydaje mi się, że tutaj też jest takie duże nieporozumienie. Sam przez długo tego nie rozumiałem i też dlatego o tym mówię. Dzielę się tym z tobą, żeby po prostu skrócić ci drogę. Zrób z tym, co chcesz. Albo to przyjmij i zastosuj, albo pomyśl sobie, że Bartek gada głupoty i tak naprawdę pewnie on jest nasiąknięty negatywnością i <laughs> nie chce, żeby moje marzenia się spełniły lub cokolwiek takiego. Pamiętaj, nie zapełnisz sobie żadnego poczucia wewnętrznego braku czymś zewnętrznym. Rozumiesz? Nic na zewnątrz nie wypełni luki, która może być w tobie. To, że w życiu doświadczasz jakiegokolwiek braku, nie jest powodowane brakiem czegokolwiek na zewnątrz. Jeżeli na przykład czujesz w życiu samotność, osamotnienie, tak? Bo chciałbyś, chciałabyś być w relacji, ale to się nie dzieje, to nie działa tak, że pojawienie się drugiej osoby ten brak wypełnia. To tworzy ci iluzję, ale ten brak nadal jest. I dopiero w momencie, kiedy ty w swoim wnętrzu, w swoim środku przepracujesz to poczucie braku, tak naprawdę dopiero wtedy to, co pojawi się w twoim życiu, będzie zgodne już nie z poczuciem braku, ale z poczuciem obfitości, które będzie wypływało prosto z ciebie, prosto z twojego wnętrza. Więc pamiętaj o tym.
Nie szukaj chwilowych iluzji, chociaż one są bardzo kuszące, tak? Bo <laughs> te chwilowe iluzje często potrafią przyjść bardzo, bardzo, bardzo szybko i my mamy wrażenie, że tak bardzo, bardzo szybko się to stało, tak bardzo, bardzo szybko się to przejawiło, więc my już tak bardzo, bardzo szybko możemy znów być szczęśliwi. Natomiast ten mechanizm również ma swoje podłoże w niczym innym jak w tym zamiłowaniu, w tym naszym oczekiwaniu do osiągania natychmiastowych rezultatów we wszystkim w życiu. Natomiast pamiętaj, ja wiem, że to może nie jest najwygodniejsze, może to nie jest najprzyjemniejsze i może nawet nie powinienem kończyć filmu w ten sposób, bo tak naprawdę powinienem powiedzieć coś super pozytywnego i <laughs> sprawić, że właśnie te chwilowe ułudy podniosą cię na duchu i sprawią, że będziesz super szczęśliwym człowiekiem. Ale ja wolę dać ci coś, co ma prawdziwą wartość, a to, co chcę ci dać, to świadomość tego, że prawdziwe szczęście w życiu jest zawsze efektem systematycznej, regularnej, powiem nawet ciężkiej pracy, jaką człowiek wykonuje. Jeżeli więc liczysz na to, że pomimo tego, że ty nic nie zrobisz ze sobą, a łudzisz się, że coś w twoim życiu się zmieni i sprawi, że twój los odmieni się o 180 stopni, to ja poniekąd czuję się, może w obowiązku to za duże słowo, ale tak po koleżeńsku, szczerze, chcę ci powiedzieć, że to tak nie działa. I już pora, by z tej iluzji wyjść, przekroczyć ją i zacząć świadomie tworzyć, kreować takie doświadczenie życia, które będzie prowadziło w stronę coraz większej pozytywności. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się w poniedziałek o 19:00 na żywo. Jeżeli będziesz mieć jakieś pytania, zadawaj je na czacie. Ostatnio na spotkaniu było was bardzo dużo. Ja starałem się wyłapać przynajmniej niektóre pytania i tym razem pewnie będzie podobnie. Natomiast myślę, że na tych spotkaniach też jest dosyć duża wartość, więc po prostu warto z nich skorzystać. Także życzę Ci cudownego dnia lub cudownego wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądasz ten film. A my widzimy się za tydzień w niedzielę w kolejnym filmie. Mnóstwo miłości, mnóstwo światełka dla Ciebie i jak zawsze niech zalewa Cię ogromna fala błogosławieństw. Namaste.